Są dziełem e, dzielnych barbarzyńców, o których tak wspaniale napisał Karol Modzelewski w swojej, gorąco ją polecam, jeżeli Państwo jeszcze jej nie czytali, książkę o barbarzyńskiej Europie. Otóż te starodawne, starożytne imperia, jak i nowsze, takie właśnie jak Niemcy, Wielka Brytania czy Francja, wyrzekły się swoich kolonii z bólem początkowo, a w tej chwili z poczuciem kolosalnej ulgi. De Gaulle, który zawarł porozumienie z Algierem i uznał jego niepodległość, który ułatwił przez to wyjazd ponad miliona czarnych stóp francuskich, a raczej algierskich Francuzów do ojczyzny, którzy ewakuowali się z tego ogromnego afrykańskiego kraju. De Gaulle był z początku ofiarą zamachów. Państwo wszyscy widzieli znakomity film Dzień Szakala, który o tym właśnie mówi. Dzisiaj błogosławią go ci sami, którzy niegdyś do niego strzelali. Istnieje, istnieją tylko dwa kraje, które, w których teoria Lebensraumu, teoria konieczności rozszerzania swojej przestrzeni życiowej mogłaby znaleźć przytułek. Są to Rosja, gdzie przytułek wśród niektórych kręgów politycznych znalazła, i Chiny, które ani myślą o rozszerzaniu swoich granic, nie mówią o tym, ale które pomimo to zaludniły już znaczną część Syberii po pra- na prawym brzegu rzeki Amur, tam gdzie gęstość zaludnienia równa się sześciu osobom na kilometr kwadratowy, podczas kiedy w Chinach przekracza grubo sto trzydzieści osób na taki sam kwadratowy kilometr. W innych częściach świata o zdobywaniu